Siemaneczko, widzowie. W dzisiejszym filmie gramy na tym trybie, co był w dwa filmy wcześniej i ze mną jest dzisiaj kamerzysta numer 1.
No siema, siema, witam.
Nie pokazuję twarzy, no bo nie chcę.
Nie tłumacz już.
W sumie to chyba już tłumaczyłem, czy nie?
Tłumaczyłeś milion razy. Myślisz, że oni nie pamiętają?
Dobra, nie wiem. No bo to było dawno, więc wiesz.
Jak dawno.
No dawno.
Ja to jeszcze pamiętam.
4 miesiące.
Dobra, cicho.
Dobra.
No i powtórka z sytuacji ze wcześniejszego nagrania.
Co ty gadasz? Co tak nie było?
Też tak wpadłem.
Co ty gadasz?
No gadam.
Kręcisz kłopoty.
Już się zabiła.
Co?
<laughs> Nic. Co to za wyspa? Jakiś random, no.
Nie wiem.
Ile jest osób?
3. Potrzebuję 4. O, już jest.
Jesteś na czerwonym czy na niebieskim?
Nie wiem.
Nie no. Nie no.
Nie no, ja tak raz tak o...
Większość nie ode mnie czasem.
Teraz tak o, spadłem.
Muszę się nauczyć. Muszę się nauczyć speedbridge'a.
Potrafię, chyba.
Ty potrafisz.
Nie, no, który...
A umiesz z piaskiem?
Nie potrafię, drill. Jak ktoś...
Z piaskiem?
Nie potrafię.
Zobacz na Dreama.
Jestem jeszcze zbyt...
Zobacz na Dreama. Wklej se serduszka koło tego paska, żeby nie było. No i proszę, kreatyw. Tak samo z Wojanem, innymi youtuberami, których nie lubię.
Ej, w ogóle mógłbyś mi na przykład wytłumaczyć, bo ja nie rozumiem, o co chodzi, że mówią, że osoby, co grają z łukiem na bedach, to są że wojany. O co chodzi?
Nie no, Wojan to jest taki, no, powiem jedno, cringe. Znaczy kiedyś ja go oglądałem nawet codziennie, no najlepszy youtuber bym tak sądził nawet. Ale teraz się zepsuł trochę, jak na przykład ten on włączył się do gry albo Herobrine, to już tak zepsuł jego serię, że ciul.
No bo ja powiem tak, nie wiem, czy to jest ustawione.
Bo to jest ustawione. To jest ustawione i nawet nie kłam, bo jesteś starszy ode mnie, musisz być mądrzejszy ode mnie.
Ale nie Ale nie wiem, czy to jest ustawione, czy co.
To jest ustawione, bo kto by się przebierał za skina Herobrine'a i po prostu włamał się na jego serię. A poza tym Wojan ma admina na tym serwerze, więc mógłby go dawno zbanować. Znaczy nie admina, tylko po prostu może go zbanować. To czemu go nie zbanował? Są takie cheaty, no ale wciul on. To jest po prostu... A, to jest po prostu, o Boże. Cringe!
Kurde. Dobre, dobrzy przeciwnicy. Trochę zbyt dobrzy.
Dream. <laughs> Cheaty. Ja nie lubię takich youtuberów na przykład jak Palion, Wojan albo Dream. Freeza. O, fu.
Będę zaraz na nas mówić wojany.
Czemu?
Bo dobrze strzelamy z łuków. Chłopca się strzela.
No zależy. No, jak na przykład Bedwars nagrała Wojan, to było fajnie wtedy.
Kurde, co jest? Dlaczego nie postawiłem?
Może sobie przycisk kliknąłeś?
Dobrze klikałem.
Na pewno? Jesteś pewny? Jeszcze w Murder Mystery mamy dziś zagrać.
Tak. Jest...
Tak.
Ile minut?
No spokojnie tak zaraz przegrasz. <laughs> To są słowa pocieszenia. Zazwyczaj to inne osoby wspierają na duchu, dzisiaj to zrobię ja. Tylko jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, I wanna fly, to walio zapomnienia.
Legenda TikToka. Ty, coś ci się, kolego, tutaj pomyliło.
No Manhunt. Są tacy ludzie jeszcze. Też już to przegrałeś.
Nie, co ty, ja to wygram.
Coś tak czuję, że przegrasz. Przypowiadam ci przyszłość, mówię, że przegrasz. Twoja śmierć jest blisko.
Kurde, ty debilu. Ale to nie przez ciebie, tak w ogóle.
No wiem.
Więc kozak.
No mówiłem, śmierć jest blisko.
Ale nie przegrałem przez ciebie. Co jest? Nie, nie przegrałem.
Mogłem ci jednak ruszyć tą myśl.
Ale ruszyłeś, więc jakby nie spadłem wtedy. Fajnie.
No. Zjedz koksa. Koks. Jeszcze jedno życie masz.
No, jeszcze jedno.
Marnie to widzę powiem.
Nie no, może jeszcze wygramy.
Walcz.
Chociaż...
Ej, powiedzieć ci coś?
No.
Nasze pi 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 pi.
Ale bez kitu idzie mi o wiele lepiej od ciebie.
No tak, bo ja bardzo rzadko gram na komputerze, prawie nigdy, bo ja gram na tablecie. Pamiętaj, ja jestem Manhuntem na tablecie, a nie na komputerze. Porównajmy mnie i ciebie na tablecie. No kurczę sierota. Nawet się poruszyć prawie nie może. A jakbyś widział mojego tatę, jak grał na moim tablecie w Minecrafta, o Boże święty, posikałem się normalnie. Nawet się ruszyć nie umiał sierota. Creeper do niego podszedł i go wybuchł. Jego rozgrywka trwała dokładnie 12 minut, czyli tyle, ile trwa jeden dzień w Minecrafcie.
Spoko.
To było głupie.
Dobra, teraz twoja kolej.
Teraz siadaj na miejscu widza.
Ostatnio lepiej mi szedło, ale może przez to, że bedy były.
Może ja ci nie przeszkadzałem wtedy? O, już się zaczyna!
Nie no, szczerze mi nie przeszkadzasz.
Ja idę z tą owcą.
Z owcą.
A nie, to nie owca. Co tak się patrzy?
Zakochałem się, zakochałem się.
Nie. Da. Jestem niebieski? Idziemy! Ej, czekaj, czy to nie była ta sama, która mnie rzucała? O nie, nie daruję.
Chuj za co.
Menda, chodź tu jedna, nie jesteś takim manhuntem. Papa!
Battery, butterfly. Aj, aj.
Ale mam szczęście.
Tak w ogóle ktoś zaraz nie padnie, zgaduję.
Kto?
No ale to tak przeciwnicy.
No dawaj. Nie!
<laughs> Wiedziałem! To byłoby szczerze wręcz oczywiste.
Run.
Pytasz ostatnio to.
No jeszcze mi pomagał!
Chciał ci przywitać. Polubił ciebie.
Menda jedna.
No nie przeklinaj.
To nie jest przekleństwo! Chodź tu, Janusz. Idziemy na Run.
Ale wszystkie słowo. A u mnie na filmie było
No jeszcze mnie z łapki bije! Ha! No i kto to jest girl? Ty mendo jedna. Nie, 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 nie. Jeszcze mnie z łapki bił. Idę na nich. Trochę się wkurzyłem. Wiesz, jestem smutny.
Biedny Mateusz. <laughs>
Może ta... No, no co za typ!
Nie baw się w napieraka.
Co jest? Aaaa! Boże!
Ty się tak miałem. Nie wiem, szczerze dlaczego. Za dużo CPS-ów ładujemy w to myszkę.
Jestem jak Eleven.
W sumie to czegoś co ty robisz?
Jestem jak Eleven trochę. No, Eleven.
Masz bloki! Pacanie.
Chodź tu, ty mendo! O.
<laughs> Zrobi butterfly, butterfly.
Cześć.
Prankowanie ludzi tutaj, podkopywanie ludzi.
O nie, nie tym razem! Spierdalaj.
<laughs> Nie, nie przeklinaj!
<laughs> Hej, widzę cię. Czemu nie mogę? No chodź.
Zaraz wyjdzie od góry.
No chodź. Nie!
Mogłeś Nie sobie wzywam. No, czeka na ciebie.
<laughs> Co za menda. To był dobry plan.
Tak, to było dobre, ale ty trochę słabo waliłeś, ale dobry.
To był naprawdę bardzo dobry plan.
Dobrze to odegrałeś, ale chciałeś tak zrobić, czy przez przypadek tak?
Pa!
Brawo!
<laughs> Jeszcze ten krzyk! Menda jedna. Spierdalaj!
Napierak, ale który cię...
Wypierdalaj z moich snów! Ej, zabiłem ją! Nie! Ej, nie weszedł? Aaaa! Aaaa!
Cicho bądź!
Zabił.
Nie drzyj się jak pterodaktyl z YouTube'a.
Doknes. Czekaj, daj mi łuk. Odsuń się.
No strzelaj. W sumie to już nie.
Czekaj, nie. Ja muszę mieć dobrego celu.
Okej, dobra. Strzelaj.
Nie.
Strzel, pa.
Spier! Nie, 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 proszę! I on na mnie będzie czekał. Menda jedna jebana!
Tak! Tak!
I on ma pewnie takie... Co to? Taki głupol mnie zabił?
Ej, dobra.
Dobra, wygrali. Dobra, zamianka.
Czekaj, ja.
Włączyłeś flya. Dobra.
Nie, ale ten dźwięk, jak mi będzie się to dobrze oglądało, powiem ci. To będzie mi się bardzo fajnie oglądało.
A ja współczuję widzom, że będą że im pękną pępęki.
Przepraszam, ale ja jestem czasem jak Eleven. Jak gra w horrory. Ej, dobra, ten typ jest dobry.
Ja tam...
No nie, i znowu ta sama grupa? Nie mów, że tak, nie, to znowu ona. Jak ja nienawidzę. Zabiła mnie chyba z 50 razy, ale ten los się w końcu odwróci. W końcu stanę się prawdziwym Tobiaszem. No, prawdziwym Mateuszem, przepraszam.
Wystarczy jednego Tobiasza.
Mamy już ile tam?
Eku.
9 minut nagrywania, a ja już tyle się wydałem. A jeszcze w łazience tyle wydam, jak wrócę do domu. Co ty zrobiłeś? Co to było? Nie, proszę. A znaczy, dobrze?
Dobra, ale jest jeszcze jest git.
Ej, to jest ten typ, co lubi...
Tak, to jest ten typ od ciebie.
O, właśnie on lubi się chyba losować swoimi umiejętnościami, ale nie może przejdzie tego, że jakiś typ, co ma 12 lat, który gra jak sierota w Minecrafta, go zrzuci kilka razy. <clears throat> Nastała cisza. Cisza.
Kurde.
Co? Też bym tak zrobił, jakbym umiał. Miała laga chyba, bo się tak stanęło.
<laughs>
Co to było? W ogóle to już jeszcze...
Klacz z nieklaczem.
Jeden raz przegraliście.
Co?
Jeden raz przegraliście.
Tak.
The Brige.
Czyli jeszcze mam szansę przegrać.
Brige. The Brige. Nie wiem, nie znam.
Nie, co ja gadam, wygrać.
The Brige, nie znam takiego trybu. No przykro mi.
Nie, jeszcze jest szansa.
Nie.
Kurde, nie. Dzisiaj jest trochę sła.
Pani od WF-u zawsze mówi, zawsze jest szansa, by wygrać, a ja mówię spierdalaj. Nie lubię tej baby od WF-u.
Ja tam nie znam tej. <laughs> Kurde.
Ja znam, niestety. Boże święty. <clears throat> Do końca 13. Ej, to jest na czas? Ja dopiero teraz to zauważyłem. Ja dopiero teraz to zauważyłem. Twoje punkty? Jest takie coś, Boże, ja dopiero teraz spojrzałem na to.
Ej. Ej, mi się wydaje, że oni gadają na Discordzie.
Skąd wiesz?
Przez to, że...
Można pisać?
Nie, że na Discordzie można. No
No można, no skąd taka podejrzenie?
A dlatego...
No dobra, ona już chyba wejdzie, to tam coś tak szybko. No i to był jej błąd, mogła się nie lansować tym.
Nice! Ja się dobrze potrafię klepać.
Znaczy tak, ale no jak patrz, jakby się nie lansowała tym, że doszła do... Patrz, doszłam do portalu, jestem lepsza niż Bartrox Gaming. No to, no przegrał się. No i to jest właśnie człowiek. Weź tam dojdź. Droga prosta, dosłownie.
<laughs> Prosta droga.
Ja tam chyba jeszcze nigdy nie doszłem. Co ty na to, że jeszcze moja runda idzie na Murder Mystery?
W sumie to może być.
Dobra, dobra. Ja jeszcze ile mam tam czasu? Jest 14:24, ja o 15:50 wracam do domu, więc jeszcze możemy. <clears throat> Strzelić z łuku cię strzeliło.
Wiem.
No powiem.
Kurde, czego nie skaczowałem.
No powiem ci, że normalnie wojna jak na Podlasiu. <laughs> Właśnie, patrz. Mieliśmy ostatnio sprawdzian z historii, co nie? No i oddawaliśmy sprawdziany i mieliśmy napisać jakąś wojnę.
No.
Pani mówi do mojego kolegi: Boże święty, coś ty tu napisał. Wiesz, co kolega napisał?
Nie.
Wojna na Podlasiu.
No tak.
Wojna na Podlasiu.
Kto zrozumie ludzkość?
Znaczy, nie rozumiesz? Wojna na Podlasiu. Miał napisać wojna gdzieś w jakimś tam wieku, gdzieś 1700 ileś, a on napisał Podlasie. Podlasie wtedy jeszcze nie istniało. Tym bardziej Bydgoszcz.
Kurde, co ja robię?
No właśnie, nie wiem, co ty robisz. Masz jeszcze 3 życia, jak to się stało?
Po prostu teraz dobrze nam idzie. <laughs>
No nie wiem. Rozgrywka będzie trwała jeszcze ile? 10 minut.
Nice, rozklepałem go.
Ja już widzę te łapki w górę, które będą. Jak zwykle dwie łapki w górę, ja i jakiś randomowy typ, który zobaczył ten filmik na YouTube.
Siema, Wojan.
Jaki Wojan?
<laughs> Nie no, no bo ten strzeli mnie.
Pamiętasz, jak pierwszy raz wystąpiłem w twoim kanale, to nazwałem się Wojan? Film z ośmiszkami. Czemu?
Nice.
O ja!
Eluwa. Dobra. Jeszcze mam szansę.
To było niezłe, bo w sumie dał ci boosta, jak cię uderzył.
No, dzięki.
Była, że siekierki nie ma, to mógłbyś krytować. Dobry jest.
Ale jakbym napisał na czacie dzięki za boosta, to by tak się wnerwił.
Znaczy, no, dostałby pierdolce.
No, jest grzecznie.
Przepraszam bardzo, się nie chciałem. <laughs> No bo nawet ja nie jestem takim debilem, żeby spaść.
<laughs> Nie, no i...
Zrobiła ci na hita, czy tylko mi się wydawało?
A ile ja miałem serc w ogóle? No 3, to dałby radę.
Nie wiem. Ja nie patrzę. Jesteście na hardkorze, to już pominę.
Przecież to nie jest hardcore.
No, powiem jedno, jak widzę, ile zadajecie sobie tym żelaznym mieczem, to chyba zwątpiewam, że to nie może być hardcore. To jest.